A co za darmo to wszystko.
Tak?
Za darmo to tylko można dostać.
A gorącej herbaty?
Też jak za darmo to pani daje.
Dobra, mamy białą herbatę z lawendą, peonią, różą oraz herbatę mieszankę czarnej z zieloną, jaśminem i różą.
No to poproszę obie.
Nie.
Nie smakuje pani?
Lawenda nie.
Ale pani jest bezczelna, za darmo jeszcze pani narzeka.
Ja wolę bergamot.
Mi to za darmo to i ocet nawet smakuje.
Nie, ale
Bergamocik zawsze dobry, proszę pani.
A ona za darmo kobieta dostała, jeszcze narzeka, panie.
gorące.
Ale przecież pani nie narzeka. To się pan zapytał, czy smakuje.
No a pani powiedziała, że...
To się próbuje.
Pani powiedziała, że nie smakuje.
Ale to jest do próbowania, żeby kupić, no akurat.
Mi to wszystko za darmo smakuje. Dziękować. Pani. Ale niedobra ta herbata.
Nie, ta druga.
No ta mi nie smakuje.
Nie.
Oby...
No ta właśnie, to jest ta sama, ta jasna.
No.
O, pan to wąsa.
O, ale nie to co minutka, ja to lubię minutkę tą herbatę, wie pani, którą w tej torebce co jest minutka.
Nie, dla mnie to nie jest herbata.
Najlepsza herbata I 3 łyżki cukru, najlepsza herbata.
To wcale nie czuć tam herbaty.
A to jakiś... A to jakiś wynalazek. To...
To by sobie pan do wody nalał 3 łyżki cukru, by było to samo.
Nie, bo wtedy woda jest biała, a wtedy herbata jest koloru herbatowego.
Można trochę zamieszać jakimś błotem.
A pani zamieszać to z kobietą wieczorem zamieszam.
Kobitom to się nie miesza.
No jak nie, pani wkłada mi miesza jak chochlą w tym, w garze.
Boję ja.
Palą nas.
No jak?